Kościół katolicki w Warszawie pełen malowideł i witraży prawosławnego ikonopisarza Jerzego Nowosielskiego. Niewiele osób wie, ale w Warszawie są aż trzy kościoły pod wezwaniem Opatrzności Bożej. Ten neoromański znajduje się w dzielnicy Wesoła. Tuż obok kościoła znajduje się cmentarz parafialny. Budowa kościoła rozpoczęła się w 1935 roku i w stanie surowym została zamknięta do 1939 roku. Projektantem kościoła był włoski historyk sztuki i architekt Luigi Malgarini. Kościół został dokończony do 1950 roku. W latach 1975-1979 polichromie, stacje Drogi Krzyżowej oraz witraże i sufity w kościele namalował i stworzył najwybitniejszy polski ikonopisarz współczesny Jerzy Nowosielski. Wnętrze tego kościoła uchodzi za jedno z najkompletniejszych dzieł tego artysty.